Partnerami przy realizacji materiałów filmowych są Grosar Mistrzowskie Stacje Paliw, dwa B Rally, Team Promotion Marketing i P R Sportowy, portal w w w kropka wyścigi górskie kropka p l.
O D S, oficjalny dystrybutor marki Avon w Polsce. Andrzej, jest trzecie miejsce w Sopocie, podium, yy, można powiedzieć, udało się.
No, udało się połowicznie. Zadowolony jestem z tego, że samochód w końcu działa bez najmniejszych problemów. Przejechaliśmy dzisiejszy dzień, mam nadzieję, że tak pozostanie do końca weekendu. Nie chciałbym specjalnie, żeby jutro padało, no ale jak będzie, to trudno. Natomiast jeśli chodzi o, o wynik, no myślałem, że pojadę szybciej, zwłaszcza czas jest jakiś taki mocno rozczarowujący. Oczywiście rano no to nie bardzo mam jakby skąd jeździć szybko, bo zero treningu i poprzednie eliminacje nie dały mi jakby szansy na to, żeby rozjeździć się, być pewnym tego, co się robi, więc rano, jak zwykle w Sopocie, w Sopocie zawsze straszę, ale w tym roku mnie wyjątkowo straszyło, więc tak umiarkowanie zadowolony, ale wszyscy jesteśmy, prawie wszyscy, bo kolega jeden niestety się dość poważnie rozbił, więc wszystkim, którzy dotarli do mety, gratuluję i z tego się cieszę najbardziej.
No właśnie, ta rywalizacja w czubie jest bardzo mocna. No, Igor dołączył i tu w Sopocie robi niezłe czasy. Jest Dubaj, który jest przed tobą i ta walka o tytuł wicemistrza, drugiego wicemistrza Polski będzie się chyba toczyła do ostatniego podjazdu wyścigowego tego sezonu.
No będzie mi go chyba ciężko dogonić, spróbuję, ale jakby to już jest drugoplanowa sprawa. Igor, no Igora trzeba odnieść na osobną sortę, dlatego że ma naprawdę, jest bardzo dobrym kierowcą, ma bardzo dobry samochód i bardzo dużo jeździ, więc z nim zawsze wygrywać, jeśli samochód mu się nie psuje, jest trudno, ale to właśnie podnosi poziom rywalizacji. Tak jak mówię, czasy są trochę rozczarowujące nasze. E, może moje i Dubaja obaj podejrzewam podobnie myślimy, a bo nam Igor uciekł, zwłaszcza w ostatnim podjeździe. No i cóż, no jutro też jest dzień, zobaczymy co będzie.